Dobra, to by było o kluczu i tak. Dalej ta rama jest wyposażona w dodatkowy rozdzielacz powietrza, bo macie dwa rodzaje kontenerów. Kontenery mogą mieć to na sobie, a mogą tego nie mieć. Tak jak u mnie na przykład, to mam na ramie jeden rozdzielacz powietrza i drugi mam tutaj też z filtrem. Więc mogę sobie podłączyć do tej ramy oba rodzaje kontenerów, zarówno właśnie z wbudowanym układem powietrznym, zarówno bez. I wtedy właśnie ten wąż ostatni, tutaj sobie dołączamy go w tym wypadku. I dlatego potrzebne były nam jeszcze dwa dodatkowe węże, bo jeden idzie stąd do naszego układu powietrznego i wtedy do góry. Ewentualnie, jeżeli tego używamy, no to podłączamy się pod to. Pod to wychodzimy, wchodzimy z jednej strony, wychodzimy z drugiej i zasada działania jest dokładnie tak sama jak przy silosie, przy silo kontenerze, czy macie wbudowane, czy nie. No i po prostu węże są potrzebne dłuższe. Sterowanie góra-dół jest również tutaj, znajduje się, ale to jest takie po prostu na zasadzie... Czekaj, to pokażę wam. Kurde, słaba pogoda dzisiaj, deszcz pada. To jest tylko na zasadzie, o, góra-dół, włącz, wyłącz i to do góry to jeszcze idzie, ale na dół no to strasznie szybko spada i dlatego ja z tym zaworem tam kombinuję zawsze. A niestety dość często wożę kontenery, to czekajcie. Dobra, jak już tu jesteśmy, poza tym tutaj mamy z tyłu schowany manometr od ciśnienia w poduszkach, a tutaj jest dopływ powietrza z ramy do silosa, do kontenera. I tutaj sobie otwieramy go, zamykamy, nie? I jeżeli podłączymy sobie przewód powietrzny, to pokazywałem chyba w drugim filmiku, jak dobrze pamiętam, to sobie go podłączamy w to miejsce, tu mamy złącze i wtedy mamy dodatkowe wspomaganie przy na przykład jakichś chujowych produktach. Mamy podwójny wibrator, mamy jeden tutaj, jeden tutaj i wciskając te guziki, ta beczka zacznie nam wibrować. W zależności od tego, jak mocny jest, no to z taką siłą będzie to robiło. I jeżeli użyjemy dodatkowo ringu tutaj w tym, no to można powiedzieć, że przestaje być problemem rozładunek kontenera, bo w kontenerze niestety jest ta wada, że on się niżej podnosi od silosa. I ten towar potrafi zostawać w środku. A używając wibratorów i tak dalej, to i młotka, i ringu z tyłu, to mamy dużą szansę na to, że ładnie się nam wszystko podrzuca. Stópki, podpory to rozstawiamy tak samo jak w silosie. Poza tym tutaj są mocowania właśnie do tego, one tak marnie wyglądają, ale dość mocno trzymają. No i węże. Węże tutaj mamy akurat pod spodem, to już pokazywałem, to już nie będę się powtarzał. Drabinka do góry jest taka a po drugiej stronie tylko mamy zawór od sterowania powietrza, więc tyle. Dobra, i dalej jedziemy. Podłączamy sobie kolano.
Krzywkę, bo te węże akurat u mnie są dość krótkie i nie sięgają. Zawór zwrotny. I tutaj za chwilę podłączę, pokażę, bo jedną ręką ciężko. To pokażę, jak to podłączyć, jak to powinno wyglądać właściwie. No dobra, podłączyłem, czyli tak. Od góry mamy sterowanie powietrzem na beczkę. Ten zaworek to jest taki przy granulatach, przy jakichś takich twardych produktach, że nie można ich sprasować, nie wymagają napowietrzania. To wtedy tej góry ja akurat używam. Tutaj mamy popych, czyli to, co nam wpycha produkt do silosa klienta. A to mamy spulchniacz, czyli to jest to, co idzie nam tutaj w dół, no, od dołu wchodzi. I tutaj wtedy dzięki temu nam się spulchnia produkt. To dokładnie zasada działania taka sama jak w zwykłym silosie. Kolano, zawór zwrotny, krzywka. I powinien być jeszcze wąż i mamy, można powiedzieć, komplet. Dobra, komplet. I myślę, że na chwilę obecną to będzie wszystko. Tutaj chowamy jeszcze dokumenty. I myślę, że na chwilę obecną tak z takiego suchego zapoznania będzie wszystko. Spróbuję jeszcze jutro, jak będę u klienta, coś nagrać, bo granulat mam. To może coś jeszcze uda mi się dołączyć do tego filmiku, chyba że nie będzie można filmować, no to wtedy już nie. Dobra, to myślę na razie z silo kontenera to będzie wszystko. A kolejny filmik zobaczymy, co jutro dostanę, jak się zrzucę. Albo coś dołączę, albo do tego materiału. No dobra, zobaczymy. To nie przedłużam, bo dzisiaj udało mi się ładnie wyrobić 12 minut i... A tam jeden z kolegów prosił, żeby wspomnieć właśnie o rozkładaniu stóp na krzywiznach, na studzienkach kanalizacyjnych, na jakichś kanałach wodnych. To tego nie robimy. Studzienki kanalizacyjne, jakieś przepływy wodne i tak dalej, to zawsze musi być stabilne podłoże pod spodem. Jeżeli nawet mamy podpory, podkłady, to i tak nam nie pomoże, bo jeżeli staniecie na studzience gdzieś tam całą łapą, to pierdyknie, to może wam się zapaść i faktycznie położycie ten silos, czy tam kontener, to wszystko jedno, bo to w zasadzie tak samo naciska, nie? To warto o tym pamiętać. Dobra, na chwilę obecną dziękuję za waszą uwagę i dzięki, że tak wspieracie mnie subami, lajkami i komentarzami. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie wasze pytania. Myślę, zrobimy sobie taki jeden filmik. Właśnie zbiorę te wszystkie pytania, które się pojawiają w komentarzach i poodpowiadamy sobie na nie. Dobra, to nie przedłużam. Dzięki. Na razie, heja.